Jeszcze tylko tydzień uczniowie mogą cieszyć się feriami zimowymi. To dobra okazja, aby spędzić czas wolny od nauki aktywnie. Mali i duzi chętnie wybierają się na lodowisko na stadionie Azotanii.
Jesteśmy ze świetlicy środowiskowej pod kolegiatą. Jeździmy.
Super, cieszymy się, że w ogóle jest coś takiego jak lodowisko.
Fajnie, bardzo lubię jeździć. Wczoraj też byłam.
Niektórzy po raz pierwszy odważyli się założyć łyżwy na nogi.
Super, naprawdę świetnie było. Jesteśmy pierwszy raz w tym roku, ale bardzo fajnie.
Fajnie.
Tylko nogi bolą.
Tak, nogi bolą, jak się ściągnie łyżwy. No i jak się jeździ, to jest ślisko i się można szybko wywalić.
O, jest super, to podobne na rolkach, czasami się trochę ciężej jeździ, ale no z pomocą tych barierek jest łatwiej na pewno.
Dziewczyny, powiedzcie mi, jak się jeździ wam?
Fajnie.
Fajnie jest?
Tak.
A dopiero się uczycie, czy już jeździcie?
No już jeździmy tydzień.
Też pierwszy raz.
Jak się jeździło?
Fajnie.
Pomysł otwarcia lodowiska zdecydowanie spodobał się także rodzicom, którzy zabierają swoje pociechy na wspólną zabawę.
Bardzo dobrze jest. Właśnie nie jest drogo i przynajmniej wnuczki sobie pojeżdżą, a jeszcze tamten tydzień chodziłem tu z nimi, od poniedziałku, od dziś znowu chodzę.
Bardzo fajny pomysł, naprawdę, tym bardziej, że nie ma tak naprawdę gdzie z tymi dziećmi iść. A to jest fajna rozrywka, poruszają się.
Cieszę się, że jest takie lodowisko i takie możliwości mamy, naprawdę świetnie. Bardzo zadowoleni jesteśmy.
Jeszcze tylko do 29 stycznia można korzystać z lodowiska w promocyjnych cenach. W czasie ferii dorośli za 45 minut jazdy na łyżwach płacą 2 zł, dzieci i młodzież ucząca się złotówkę, a posiadacze Jaworznickiej Karty Rodziny Wielodzietnej otrzymują 50% zniżki.